Jeśli chodzi o moje jakieś prywatne odczucia, to no to bardzo szybko dziewczyna dojrzała i jest to ciekawe, że w tym wieku bierze ślub.
Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd, dobry wieczór Państwu. Marcin Maciejczak jest dzisiaj z nami. Cześć Marcin.
Cześć, witam wszystkich.
Jesteśmy dzisiaj na urodzinach magazynu, który specjalizuje się tematem modowym. Powiedz, na ile dla Ciebie w Twoim kreowaniu wizerunku jest ważne to, żeby Twoja stylizacja wyróżniała się z tłumu?
To jest dla mnie bardzo ważne. W ogóle moda jest częścią mojego życia. Bardzo uwielbiam modę. Tak jak już powtarzam to wielokrotnie, uwielbiam chodzić do second handów, stylizować ubrania, stylizować się sam też na eventy, wzbudzać trochę kontrowersje, patrzeć na reakcje ludzi w Polsce, czy to się zmienia, czy nie. Ostatnią moją stylizacją trochę takich podsyciłem i czytałem komentarze, no i <laughs> było ciekawie.
No właśnie, jak czytasz komentarze, to jest taki czynnik wzbudzający emocje w tobie, czy masz dystans, starasz się to zachowywać?
Nie, mam totalnie dystans już po tej ogromnej fali hejtu, jaka się wylała na to dziecko, bo dostałem największą falę hejtu, kiedy byłem dzieckiem, więc już się na to uwrażliwiłem. Potrafię odpowiadać teraz na takie hejty, na komentarze, więc nie, to już bardziej się śmieję z tego i sprawia mi to radość, jak to czytam. W sensie nie, może nie że hejty, ale po prostu jak czasami są takie śmieszne, to jestem ciekawa. <laughs>
Są takie komentarze w internecie, artykuły, które sugerują, że doganiasz swoimi stylizacjami Michała Szpaka. I teraz pytanie, czy rzeczywiście gdzieś z tyłu głowy ten Michał tobie siedzi? Po pierwsze modowo, a po drugie chciałem zapytać, czy Michał Szpak imponuje ci jako wokalista?
Na pewno imponuje. Ja w ogóle śledziłem drogę Michała. Nie to, że byłem fanem, ale lubiłem jego kawałki. Lubiłem jego kawałki, tak. Też lubię jego warstwę wizualną, artystyczną. Więc no, nie inspiruję się, nie jest to osoba, którą się inspiruję. Też często jestem porównywany do Ralpha Kamińskiego, ale to nie ten rynek, mam inne inspiracje, tak.
Walczyłeś w tym roku o reprezentowanie Polski na Eurowizji. W tym roku się nie udało. Kto wie, co będzie za rok, dwa, trzy. Ale myślę, że śledziłeś to, co się działo w tym roku na konkursie. Pojechała Luna, nie dostała się do finału. Opowiedz o swoich wrażeniach, odczuciach. Tak.
Muszę powiedzieć, że wizualnie bardzo podobał mi się ten występ. Też tak jak Doda, muszę powiedzieć, że po prostu widać, że tam został włożony bardzo duży budżet, co musimy doceniać my jako Polacy, oglądając ten występ. Wizualna strona tego koncertu była super. Doceniam to, bo w ostatnich latach nie mieliśmy tak dobrego występu, jeśli chodzi wizualnie. Wokalnie też to nie było złe, też się wyróżniało to.
Na tej Eurowizji. Też ta Eurowizja była trudna, bo była bardzo różnorodna. Dostaliśmy wszystkiego po trochu, od metalu czy rocka, nie wiem jaki to gatunek, ale Bambi. Później wchodził Nemo, Nimo i później Ukraina i po prostu bardzo wzruszający występ, na którym miałem ciarki. Bardzo różnorodna, bardzo mi się podobała ta Eurowizja w tym roku.
Ale tak z ręką na sercu, jak wiedziałeś, że już Luna jedzie, to miałeś w głowie takie przeświadczenie, że ona wejdzie do finału, czy nie?
Chyba nie myślę w ten sposób. Moim zdaniem Eurowizja jest bardzo nieprzewidywalna i takie rzeczy też się mogą wydarzyć. Ja też byłem w szoku, jak Luna się nie dostała. Bardzo trzymałem za nią kciuki, żeby się dostała do finału i jakby jest to nieprzewidywalne. Nie możemy tego przewidzieć.
To jest też szczególny bardzo okres w twoim życiu, bo skończyłeś szkołę średnią. Bywa tak, że kiedy kończy się szkołę, wiesz, stajesz przed takim życiowym rozstajem dróg i nie za bardzo niektórzy wiedzą, co ze sobą zrobić. Czy w twoim przypadku jest w ogóle chociaż cień takiego niezdecydowania?
Jest cień, ale muszę powiedzieć, że jestem w o wiele lepszej sytuacji niż moi inni rówieśnicy, bo rozpocząłem karierę w wieku 14 lat tak naprawdę i tą drogę jakąś już mam wyznaczoną. Mam nadzieję, że mi się uda i że będę tworzył muzykę do ostatniego gwoździa trumny, bo taki mam cel i mam nadzieję, że to się nie zmieni. Ale jednak w głowie też mam oczywiście plan B i chciałbym iść na studia. I jeżeli się nie dostanę na Akademię Sztuk Pięknych, to wtedy zobaczę, co będzie dalej, ale czy w tym roku, czy w następnym na pewno chcę iść na studia. Jest to mój cel, jakby drugi plan, ja też chcę się rozwijać artystycznie, bardziej plastycznie, bo ja po prostu muszę przyznać, przez 4 lata liceum zamiast się uczyć, to was grałem na tyle zeszytów i myślę, jest to znak, żeby iść na studia artystyczne, plastyczne, więc...
A jakieś studia muzyczne wchodziłyby w grę?
Ja też to powtarzam wiele razy, że jakby już czuję, że się rozwijam super w tym jakby wokalnym, muzycznym świecie, że jedynie studia wokalistyczne, kierunek wokalistyki mógłby mi dać występowanie, nie wiem gdzie. Mogłoby mi to bardziej poszerzyć horyzonty. Myślę, że jestem głodny rozwijania tego mojego drugiego hobby, jakim jest właśnie plastyka, malowanie obrazów, rysowanie. Więc też chcę poznać ludzi, jacy chodzą do takich szkół. No jestem bardzo ciekawa.
Nie darowałbym sobie, gdybym nie zapytał o wrażenia z samych egzaminów maturalnych. Możesz nam coś więcej o tym opowiedzieć?
Muszę powiedzieć, że włożyłem w to bardzo dużo pracy, oczywiście pewnie jak każdy maturzysta. Był to bardzo stresujący czas, bo myślę, że nagonka na tą całą maturę i mówienie, jaki to jest ogromny egzamin przez 4 lata dla licealisty musi być bardzo trudne. Jest to jakiś ciężar, który spoczywa na naszych barkach, bo jednak jest to jakieś wydarzenie.
Wziąłem się za to na polskim, czułem, że wszystko umiem, więc mam nadzieję, że poszedł mi dobrze. Na angielskim też, na matematyce też, dopóki nie zobaczyłem arkuszu, więc się troszkę, no zobaczymy jak z matematyką, mam nadzieję, że to 30% będzie. A jeśli chodzi o ustne, jestem bardzo szczęśliwy, jestem bardzo zadowolony. Okazało się, że wymanifestowałem sobie najgorszy temat na ustną maturę z polskiego, czyli potop. I taka ciekawostka, ja miałem również potop na maturze ustnej, próbnej. I powiedziałem mojej pani wychowawczyni, że ja nie chcę odpowiadać, bo nic nie powiem i żeby mi wpisała 0 punktów. Więc ten potop mnie prześladował, aż jak zobaczyłem na tej kartce, że jest potop, to dostałem takiego wewnętrznego ataku paniki. No, więc ale się udało, zdałem. Angielski super, 86-7%, coś takiego, więc jestem szczęśliwy.
A mógłbyś zdradzić jakiś sposób, co zrobić, żeby przygotować się do matury, jednocześnie będąc już aktywnym zawodowo? No bo to jest coś, z czym niewielu ludzi w twoim wieku się mierzy.
Muszę przyznać, że świetnie się złożyło, bo odezwał się do mnie portal maturalnik.pl i dali mi możliwość uczenia się z nimi, więc też dużo z tego wziąłem, zaczerpnąłem, dużo się uczyłem z tego, więc tutaj dziękuję za całej ekipie maturalnik.pl, ale również dziękuję, jeśli chodzi o matematykę, mojej pani, która mnie uczyła matematyki, bo zrobiła mi przez 2 miesiące bodajże zajęcia indywidualne, więc bardzo mi miło było, kiedy mi to zaproponowała i mogłem się z nią uczyć indywidualnie.
Wspaniały nauczyciel matematyki to skarb. Ja też coś o tym wiem. To na koniec jeszcze zahaczę o te klimaty The Voice Kidsowe, bo wydaliście piosenkę z Zuzą Jabłońską. Opowiedz coś trochę o tym utworze.
Okej. Ja bardzo jestem szczęśliwy z tej współpracy, bardzo się cieszę, że spotkaliśmy się w studiu i nagraliśmy ten numer. Ja od dłuższego czasu chciałem coś zrobić z Zuzą, więc bardzo się cieszę, że na moim numerze będziecie mogli ją usłyszeć. Jest to piosenka Side Eye, trochę taka reakcja zażenowania na ten dzisiejszy świat internetu, relacji w internecie, na to, jak patrzymy może trochę na inne pokolenia. Taki trochę głos młodego pokolenia. Jak się
Zażenowanie, a bunt też?
Tak, oczywiście. Bunt jest tutaj też kluczowym słowem w tej piosence.
Jednym z dzieci tego programu jest też Roksana Węgiel. Chciałem ciebie zapytać, jak ty widzisz jej postać medialną, to jaką ona dojrzałość w tym momencie prezentuje. No i już dojrzałość taką naprawdę poważną, bo jest po ślubie.
Tak.
Jak ty postrzegasz jej postać?
Nie chcę oceniać, bo muszę przyznać, że Roksana, jak wygrała pierwszą edycję The Voice Kids, była dla mnie priorytetem. W sensie priorytetem może nie, ale była jakąś dla mnie inspiracją, żeby iść do tego programu. Też lubiłem jej drogę w tym programie.
Jeśli chodzi o moje jakieś prywatne odczucia, to no to bardzo szybko dziewczyna dojrzała i jest to ciekawe, że w tym wieku bierze ślub, ale jest to jej decyzja, jakby nie mi to komentować i jeżeli jest szczęśliwa, to trzymam kciuki.
A wy jako ci, którzy bardzo wcześnie zaczęli karierę, macie takie przeświadczenie, że gdzieś uciekło wam dzieciństwo, że coś straciliście względem waszych rówieśników?
Myślę, że nawet jakby się bardzo chciało, to to dzieciństwo i tak trochę by uleciało. Myślę, że nawet mówiąc o mnie, to łączenie szkoły z wyjazdami, nagrywaniem piosenek, płyty było bardzo intensywne. I nie chcę tutaj też powiedzieć, że byłem przepracowany czy coś, ale takie życie trzeba było nagrywać. Ja też jakby jest to moje hobby, więc ja to uwielbiam robić. A w czasie też nam przemijają imprezy, spotkania z rówieśnikami. Ja oczywiście ten czas jak najbardziej chciałem mieć dla ludzi, których lubię. Na przykład mam dwie przyjaciółki z podstawówki i nadal mamy kontakt, więc moja przyjaciółka też, która mieszka w Gdańsku, starałem się znajdować tyle czasu, ile mogłem, żeby też dla tych rówieśników, moich przyjaciół mieć jak najwięcej też czasu. W tym po prostu szale wielkim.
Kończąc już, powiedz, jakie sny, marzenia, plany teraz są w twojej głowie i czego w związku z tym życzyć tobie? Ci.
Wydaliśmy singiel z Zuzą Jabłońską, jest to bardzo ciekawy waszych reakcji, więc zapraszam do posłuchania. A muszę powiedzieć, że jestem w trakcie nagrywania mojej drugiej płyty i myślę, że będzie to jeszcze bardziej świadomy artysta. Nie mogę się doczekać, aż moi fani, słuchacze usłyszą ten krążek, więc jestem bardzo podekscytowany pracami, które robię teraz wewnętrznie w studiu. Bym mógł wam opowiedzieć całą masę wiadomości, rzeczy, powiedzieć wam cały tekst piosenek, ale nie mogę. No, muszę przyznać, że jestem szczęśliwy, że skończyłem szkołę. Kończę płytę, może nie kończę, ale jestem w trakcie jej robienia i jestem bardzo podekscytowany.
Życzę ci powodzenia w takim razie i tego, żebyś się dzisiaj tutaj dobrze bawił na tej imprezie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.